Siemanko, siemanko, z tej strony Martini, kanał Galaxy.pl. Witam w kolejnym odcinku, w ósmym odcinku pojedynku między dwoma kanałami, między kanałami Galaxy.pl oraz Mikolaj_fajny_kanal. Pod spodem tego odcinka macie zamieszczone linki na naszego Discorda oraz linki do kanałów, do kanału Galaxy.pl oraz Mikolaj_fajny_kanal. Ja się biorę już za koszenie trawy. Za chwilę Mikołaj przewinie czas i będziemy sobie robić kiszonkę. Wezmę sobie tylko tutaj kosiarkę, aby wykosić, bo nie będę tego kombajnem kosił. Stwierdziłem, że nie ma sensu. I wezmę sobie z modów kosiarkę, tylko mamy dwie. Jedna jest z szerokością właśnie 50 metrów, druga jest bez, więc bierzemy sobie tą z szerokością jakby koszenia trawy dosyć szeroką, 50 metrów to jest ogromna, ogromna szerokość. To akurat nie wiem, co to jest. A, to są znaczniki. Znaczniki, które będą pokazywać, jak szeroko kosi ta kosiarka, żeby były widoczne właśnie tak jakby granice tego koszenia. Ok, jedziemy sobie podpiąć sprzęt do sklepu. Mikołaj już przewija czas i sobie podpinamy sprzęt do naszego ciągnika. Ciągnik bardzo fajny, Fendt 1050, także myślę, że jeden z najlepszych. Mikołaj nam tu troszkę kasy doda poprzez przewijanie czasu, bo jak oglądaliście wcześniejsze odcinki, mam szklarnię, dwie szklarnie oraz dwie fotowoltaiki, a więc przy każdym przewijaniu czasu jest jakaś dodatkowa gotówka do mojego konta. No i tak jak widzicie, zacząłem kosić. Po prawej stronie widzicie znacznik od tej kosiarki. Bardzo fajny sprzęt, bardzo fajny mod, bardzo ułatwia rozgrywkę. Ja stwierdziłem, że będę to zbierał sobie za chwilę. Trochę mi tu nie wyrabia ten ciągnik, bo jeździ po nierównym strasznie tym pokosie. Nie wiedziałem, że to tak będzie. Troszkę mnie to zaskoczyło, ale co mnie jeszcze zaskoczyło, to to, że tutaj trawa niby odrasta. Coś się po prostu na tej mapie, w tym odcinku trochę zbagowało i trawa, pomimo że czas nie jest przewijany, ona jakimś cudem sobie odrasta ponownie. Nie wiem, dlaczego tak jest, ale nie będę się nad tym zastanawiał. Po prostu wykoszę sobie jeszcze raz, ale żeby nie tracić czasu, to nie będę zbierał od nowa, od zera szerokości, tylko po prostu sobie środek jeszcze raz przejadę. Zostawiam sobie pokosy, które później zbiorę sobie przyczepą samozbierającą. I zostało jeszcze ze dwa przejazdy, tam i z powrotem. I powinno być już tyle koszenia. Bardzo szybko się udało wykosić. Jak widzicie, trawa odrasta. Tutaj nie wiem, co się stało, ale nie można tego wykosić. Chyba nie wiem, czy faza wzrostu jest nie taka, ale tak jak mówię, jakiś tutaj błąd w mapie się pojawił. Ja odstawiam sobie sprzęt i szukamy teraz przyczepy samozbierającej, ale to nie będzie w przyczepach, to będzie gdzieś niżej. Jeszcze są przyczepy samozbierające i są dwie przyczepy z Desarda. Czym one się różnią? Ta, która jest tutaj, to ma 5 milionów ton, a ta po lewej za 103 900 ma 45 tysięcy ton. W sumie to nie ton, tylko litrów, ale okej. Okej, i mamy tą przyczepę. Ustawiliśmy chyba wszystko. I odpinamy sobie kosiarkę i jedziemy teraz zbierać. O co chodzi z tą trawą? Ja tą trawę, czy tam sieczkę z trawy będę sobie kiprował na pryzmę, którą postawiłem we wcześniejszym odcinku. Jeśli nie widzieliście, to zapraszam na wcześniejsze odcinki. Możecie tam wbić, zostawić lajka, jeśli Wam się podoba odcinek. Wbijcie też do Mikołaja na kanał. Podziękujcie mu za tą serię, że możemy po prostu razem rywalizować i po prostu sprawdzać, kto jak szybko zarobi pieniążki oraz jak rozbuduje swoją gospę i w jakim czasie przede wszystkim. Ok, mamy już pełną przyczepę. Strasznie szybko. Będzie trochę chyba zbierania jednak. Myślałem, że to będzie szybciej. Ok, wyrzuciliśmy. I tutaj sobie będziemy wykiprować. Będziemy sobie kiprować tą sieczkę z trawy, która będzie przerobiona na kiszonkę. Będzie później przykryty ten silos. Ok. No i zbieramy, zbieramy.
Ale mamy już znowu pełne. Podjedziemy sobie zawieźć właśnie do owiec i do kóz, ponieważ nie mają nic do jedzenia. A więc sobie tu też wykiprujemy tą przyczepkę, jedną chociaż. No właśnie. Ale jak się okazało, ta maksymalna ilość tej trawy, którą możemy im wysypać, to jest 11,5 tysiąca litrów, więc dozbieramy sobie do pełnego i jedziemy sobie wykiprować z powrotem. Ok, spróbujemy to jakoś równo zrobić, ale nie wiem, czy mi się uda. Wycofamy. No dobra, nie będziemy już prostować, trzeba to wysypać. I super, i jedziemy z powrotem na pole. Zostało jeszcze parę pokosów do zrobienia. A co u Mikołaja się dzieje? U Mikołaja się dzieje to, że ja nie mam podglądu do tego, co się u niego dzieje, więc jeśli chcecie zobaczyć, co Mikołaj w tym momencie robi, widać tam w oddali budynki, że postawił, widać jego ciągnik z Devortrisem, nie wiem, czy tam w tym momencie pracuje, czy nie. Wbijcie do niego na kanał, tam jest jego perspektywa. Moja perspektywa jest na kanale Galaxy.pl, natomiast perspektywa Mikołaja jest na jego kanale, na kanale Mikolaj_fajny_kanal, więc wbijajcie, zostawiajcie suby, zostawiajcie lajki, jeśli się Wam podobał odcinek, a także piszcie komentarze, jeśli macie jakieś sugestie albo nawet chcecie napisać coś, pozdrowić lub inne jakieś swoje zdanie wyrazić. Okazało się, że mam bardzo małą przyczepę, nie ustawiłem właśnie pojemności. Pojemność miałem na 45 tysięcy litrów, a nie zwiększyłem jej, więc muszę wziąć drugą przyczepę i ta już ma pojemność 5 milionów litrów. A więc tu nie powinienem tak szybko, tak często jeździć do silosu. Momencik, tą zostawiam. A sobie biorę tą właśnie, co sobie kupiłem, czyli z tą większą pojemnością. Ok. I zobaczymy teraz, jak będzie ze zbieraniem tej trawy, tych pokosów trawy, czy sieczki z trawy. O, właśnie, za szybko na zakręcie i tak się kończą właśnie. Nie jeździcie szybko, bo też was to może spotkać. Spróbujemy użyć super siły i to podnieść sobie jakoś i postawić.
Udało się. A więc wycofajmy i spróbujmy od nowa to zebrać. Widać, że zbiera. Super ekstra. Chciałem podziękować w tym miejscu wszystkim, którzy zostawiają lajki oraz zasubskrybowali kanał. Witamy nowych subskrybentów kanału Galaxy.pl. Wbijajcie także na Discorda naszego gamingowego, tam możecie z nami zagrać. Linki macie wszystkie w opisie pod każdym odcinkiem, także na pewno znajdziecie i nie ominiecie, jeśli tylko zechcecie z nich skorzystać. A my wysypujemy sobie trawę. Zebraliśmy wszystko, co było na pole, co było na polu, co było wykoszone. Więcej na razie nie mamy. Coś właśnie tu się wysypywać nie chce i muszę podjeżdżać do przodu. No też jakoś tak to, o czym wam mówiłem we wcześniejszych odcinkach, że w tej przyczepie nie widać, że jest w ogóle jakaś większa ilość tej trawy, czy w ogóle tego materiału sypkiego, który jest. No tak jest, jeśli ustawicie sobie bardzo dużą pojemność przyczepy, to będzie graficznie to tak wyglądało, niestety albo stety. A ja sobie muszę, widzowie, po prostu usunąć te rzeczy, które mi zabierają pieniążki, czyli wszystkie rzeczy wypożyczone lub których nie używam. Tu sobie sprawdzam tylko, czy mam jeszcze wodę w grzybach w szklarni, ale okazało się, że jest ok wszystko. Nie ma problemów, a ja szukam, gdzie się maszyny zwracało. Gdzie one się zwracały, ale właśnie tutaj w tym wykresie się klika OK. Musicie mi wybaczyć, bo jeszcze się nie odnajduję za bardzo w tej grze, mam mało godzin, ale jest OK wszystko. Teraz mam dwie podobne przyczepy, mam nadzieję, że trafię w odpowiednią i nie zwrócę tej z pojemnością 5 milionów ton, ale ok, okazało się, że to jest to. A w sumie to się przejęzyczyłem, bo nie 5 milionów ton, tylko 5 milionów litrów. Kosiarkę sobie też zwróciłem, bo nie będzie potrzebna do koszenia. A teraz spróbujemy podpiąć sobie kosiarkę, ale chyba tutaj się nie uda z takim skrętem. Pomęczymy się jeszcze trochę, chyba tutaj może się uda to jakoś zabrać, bo stwierdziłem, widzowie, że przecież mogę kosić i zbierać jednocześnie. Nie muszę tego robić oddzielnie. I wykoszę sobie tutaj to miejsce, ten teren, gdzie mam takie krzaczory, ponieważ mnie to wkurza, to po pierwsze, a po drugie trochę mało tej trawy tam było z tego pola.
Chociaż troszkę już widać odrosła. My sobie tu skosimy, wyczyścimy to elegancko, te krzaczory wszystkie pousuwamy, żeby było to ładniej wyglądało na naszej gospodarce, żeby nie było takich krzaków. Pewnie one i tak z czasem odrosną. Trochę rośnie, może nie wiem, czy rośnie tak samo szybko jak z pola, jeśli chodzi o pojemność w tej przyczepie, no ale tak jak mówię, to jest bardzo duża przyczepa, 5 milionów litrów, to jest bardzo ciężko zapełnić, także na pewno w przyczepie nie będzie pisać, że nie będzie przedstawione, że tam jest, nie wiem, pół przyczepy czy coś, nie będzie to tak graficznie ładnie zrobione. Więc jeśli bierzecie takie sprzęty z tego modu, korzystacie, to upewnijcie się, że macie odpowiednią wielkość zaznaczoną, ponieważ jeśli lubicie jeździć z pełnymi przyczepami, no to ustawienie przyczepy na 5 milionów ton, 5 milionów litrów. Co ja mam z tymi tonami? Na 5 milionów litrów nie da wam takiej możliwości za bardzo, żebyście mieli na przykład pół przyczepy było widoczne w środku, czy tam całą. Ja sobie przejadę tutaj wzdłuż jakby tego terenu, który mam. Dalej nie jadę, bo chociaż mógłbym jechać, dziwne, bo tamten teren już nie jest mój, ale mogłem tam pojechać, mogłem to wykosić. Myślałem, że wyskoczy taka informacja, że po prostu teren nie należy do mnie i zobaczę, dokąd to jest. No ale nie będę w sumie aż tam daleko chyba jechał, więc zawrócę sobie i wykoszę sobie ten środek tutaj i zostawimy sobie taki elegancki teren. Może na jakieś fabryki, może na jakieś budynki, może na jakieś wiaty tutaj, bo muszę zacząć w końcu kiedyś gonić Mikołaja, bo Mikołaj ma dużo budynków. I jego gospa mi się ogólnie bardziej podoba. Możecie w komentarzu napisać u niego lub u mnie. Obojętnie, możecie też na obu kanałach napisać, która gospa wam się bardziej podoba w tym momencie. Ja na razie tylko postawiłem praktycznie silos i budynek oraz mam zagrodę dla kóz i dla owiec. No nie licząc tych szklarni tutaj. No, przejadę sobie właśnie jeszcze tu raz po polu, skoro urosło, to czemu mam nie skorzystać? Nie muszę jeździć, wysypywać tego, bo mam na tyle miejsca w przyczepie, więc sobie to wykoszę. Elegancko tu sobie przejedziemy, bo nie lubię zostawać takich mijaków niedokoszonych. Trochę mnie to właśnie No nie podoba mi się, jak są porobione takie kępki niedokoszonej trawy albo zostawione kępki. Tutaj sobie jeszcze to wykosimy. Chyba jeszcze tam na końcu coś było. Zobaczymy, czy jest jeszcze coś do koszenia. Nie, nie ma. Dobra. Szerokość nam wszystko to elegancko zbiera. A my jedziemy teraz wysypać już, bo wystarczy chyba tego koszenia. No tak, i spróbujmy to wykiprować, wyrzucić tutaj sobie na naszą pryzmę, którą pewnie za niedługo przykryjemy. I z niej będziemy robić kiszonkę. Kiszonkę. Będziemy ją sprzedawać. No, Mikołaja musiałem zawołać niestety, aby pomógł mi to wykiprować, ponieważ nie mogłem ruszyć ani do przodu, ani do tyłu. I dalej tutaj wysypujemy. Jak zwykle problem jakiś, trzeba podjeżdżać co chwilę chyba. No właśnie nie widać, ile tego jest i nie widzę, ile mam cofnąć albo gdzie się mam zatrzymać, <laughs> żebym to wszystko wyrzucił, bo praktycznie w środku, jak widzicie, cały czas taka mała kupka jest i nie wiadomo, ile tego jest do końca. Okej. No jeszcze zostało 11% do wyrzucenia, no to jeszcze dużo zostało. 500 tysięcy litrów to nie jest tak mało. O, do tyłu trochę, może jeszcze dalej cofnę. Leci, leci, coś tam leci, ważne, że leci. Okej. Jeszcze 7, o matko. Ja to będę wykiprowywał tu. Tu już się chyba na maksa, już się wyżej nie da. Spróbujmy to jeszcze tam do tyłu. No jeszcze troszkę jakoś to. Dobra, pod ten bok sobie damy. Tu jest dziura, to akurat się da chyba. Albo i nie, jeszcze 3% zostało, 150 tysięcy. Jeszcze do tyłu może się da. Cofnę tam dalej. No na razie jest ok, ale nie leci jeszcze 1%. Oj, chyba No nie wiedziałem, że będzie tak ciężko to. No, Mikołaj chyba już skończył tam u siebie pracę. No, właśnie, super siłą elegancko poszło. Jednak nie ma to jak pomoc sąsiedzka. Dzięki Mikołaj za pomoc. I jeszcze jest super, dobra, fajnie wszystko żeśmy wysypali. Wszystko żeśmy wysypali, teraz sobie to będziemy musieli ubić, ale to już poza odcinkiem, żeby nie tracić czasu na odcinku, żeby was nie zanudzać ubijaniem przez 10-15 minut. A więc będziemy to zaraz przykrywać. Ja odstawiam już przyczepę. Odstawiam ciągnik, subskrybujcie kanał, kanał Galaxy.pl, zostawcie lajka, jeśli wam się film podobał. Zobaczmy, ile jest ubicia, 11%. Tak jak mówiłem, trzeba będzie to ubić. 1 315 507 litrów, a więc w następnym odcinku prawdopodobnie będziemy to sprzedawać. Ja się z wami żegnam. Martini380, do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się, cześć.